Carnival Row. Serial tak niszowy, że nawet nie ma polskiego tłumaczenia tytułu i może i dobrze. Moje osobiste odkrycie dwa tysiące dziewiętnastego roku, jeden z powodów, dla których warto było wykupić subskrypcję Amazon Prime. Przypominam, że tym powodem absolutnie nigdy pod żadnym pozorem nie było Rings of Power. A czym jest Carnival Row? To jest serial wyjątkowy. Jeżeli miałbym wam w skrócie opisać jednym zdaniem, to powiedziałbym, że jest to połączenie Mentalisty, Shadow and Bone i pod pewnymi względami jeszcze Sandmana, więc jeżeli lubicie którykolwiek z tych seriali, to od razu już mogę mówić, że należy rzucić wszystko i zacząć oglądać pierwszy sezon, który wyszedł już czas jakiś temu, jako się rzekło, i teraz napocząć już sezon drugi, który wychodzi w cotygodniowych, dwuodcinkowych partiach. Jakie jest założenie światotwórcze tej rzeczywistości? Oto jesteśmy w realiach neowiktoriańskich, nazwijmy to, w toku rewolucji przemysłowej. W związku z powyższym oczywiście pojawią się obowiązkowe elementy steampunkowe, pojawią się sterowce, ale pojawi się także nowoczesna broń i klasowe społeczeństwo, w którym, co ciekawe, na szczycie, bo mamy tak zawsze w tego rodzaju settingach fabrykantów, bogatych magnatów i no, generalnie białych imperialistów, natomiast im niżej schodzimy po tej drabinie klasowej, tym więcej napotykamy nie ludzi. Elfów, e, fe, czyli wróżki, pisze się przez dyftong F E, e, następnie wszelkich innych istot magicznych, jakie sobie jesteście w stanie wyobrazić, poczynając od centaurów, a kończąc na trollach. I tak jak i w innych narracjach tego rodzaju, jak chociażby w Rzekach Londynu Bena Aaronowicza, całość spaja narracja kryminalna. Oto Orlando Bloom, swoją drogą fantastyczny, wciela się w rolę inspektora, konstabla, który ma rozwiązywać zagadki morderstw. Oczywiście, że wszystkim chodzi o to, żeby zrzucić winę za kolejne popełniane zbrodnie na nieludzi i podsycić tym samym napięcia społeczne. Natomiast to, co się dzieje w drugim sezonie, absolutnie mnie wzięło z zaskoczenia, bo ni mniej, ni więcej, moi drodzy, ale mamy do czynienia z reprezentacją czegoś na wzór rewolucji bolszewickiej. Więc jeżeli chcieliście takiego połączenia kiedykolwiek fantasy, dobrze, naprawdę świetnie rozpisanych intryg politycznych, walki o prawa społeczne i jeszcze do tego wszystkiego świetnie zrealizowanej fantasy z dobrym budżetem, ze świetną choreografią walk, z dobrymi efektami specjalnymi i kostiumami i także przepiękną, nastrojową muzyką, to Carnival Row jest no już nie tyle dla was, ale jest w ogóle pozycją absolutnie obowiązkową. I może żeby nie było tak, że tylko Krzysztof się zachwyca, podsunę wam e, opinię człowieka, który swoją drogą w tej książce zdefiniował fantastykę miejską i urban fantasy, to znaczy Andrzeja Sapkowskiego, który to w wywiadzie z Marcinem Zwierzchowskim, to jest były redaktor działu zagranicznego Nowej Fantastyki, powiedział o tym serialu następująco.
Ciekawy jest tu Carnival Row w kontekście nowych produkcji fantasy, o których mówi fantasy, w żadnym, o których mówi Sapkowski, w żadnym serialu jak dotąd nie dano nam takiego koktajlu fantasy, New Weird, steampunku i noir. Noir to jest ta konwencja kryminału mrocznego, w którym wiecie, ten detektyw w prochowcu, pykający sobie fajeczkę, oczywiście w strugach deszczu, rozwiązuje różne zagadki. Powiedzmy, że taką postmodernistyczną wersją noir było Sin City. Sapkowski kontynuuje, że jeżeli chodzi o te o istotne tematy, o których zdecydowaliśmy się rozmawiać, tematy polityczne, to wygląda tak, aby twórcy serialu zdecydowali się nadrobić wszelkie zaległości. Mamy tu pełen program, wróżki ze skrzydełkami, fe rzeczone, inni nieludzie uciekają przed rasistowskimi prześladowaniami, by trafić pomiędzy nie mniejszych rasistów. Stoją najniżej w hierarchii, wykonują najniższe posługi, a ich pracodawcy czują się w prawie wykorzystywać je seksualnie. Nawet ci z nieludzi, którzy się wybili, są pariasami. Mieszane związki stają się obiektem prześladowań. Na koniec, dla ukoronowania, wszyscy nieludzie trafiają do getta za druty. Ciekawe, czy następny sezon natchnie optymizmem. Oj, Andrzeju, pan, pan Andrzeju Sapkowski, zdecydowanie nie jest to, to natychający optymizmem sezon, ale nie mniej przez to dobry. Myślę, że spośród wszystkich polecajek, które miałem dla was na przestrzeni dwóch lat, ta jest chyba kierowana dla ludzi poszukujących najambitniejszego fantasy, więc powiedzmy, że tak Peripheral dedykowałem wszystkim tym, którzy szukali w science fiction czegoś więcej, tak Carnival Row zdecydowanie rekomenduję każdemu, kto trochę tęskni za poziomem politycznych intryg w Grze o Tron i również poziomem realizacji kinematograficznej, no i za świetnym aktorstwem, bo zarówno Orlando Bloom wspomniany, jak i, jak i Cara Delevingne, która się wciela z jedną, w jedną z fe, no, dają nieprawdopodobny popis kunsztu aktorskiego i dla nich samych warto to zobaczyć, a poza nimi jest jeszcze plejada świetnych, swoją drogą głównie brytyjskich aktorów. Absolutnie rekomenduję więc wszystkim poszukującym czegoś więcej w obrębie fantasy, a przede wszystkim tym spośród was, którzy są troszeczkę rozczarowani, tak delikatnie rzecz ujmując, tym, co Amazon Prime zdarzało się, że nam w ostatnimi czasy serwował. Do następnego.